Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Ja wyzdrowiałem, jestem pierwszy raz od dłuższego czasu w M B L-u i powiem Ci, że ta konfiguracja sześćset dwanaście jest w ogóle jakimś absolutnym sztosem. I to jest auto, które było w Polsce?
Nie, to jest auto, które tak naprawdę przyjechało z Anglii.
Ale jest z kierownicą po lewej stronie.
Jest z kierownicą po lewej stronie, natomiast no, jego historia była dość zawiła. Kupiliśmy je już w Polsce.
Niesamowita konfiguracja tego samochodu. Tak jak wiesz, ja za sześćset dwanaście mnie jakoś nie przepadam, te, te Ferrari dwa plus dwa, to tak ten, w tym kolorze. Zobaczcie, widzieliście tą skórę, taką jak na siodle końskim. Jest po prostu absolutną petardą.
I tu jest pięknie wykonane to wnętrze, to jest wszystko obszyte w skórze. Bardzo elegancki samochód.
Śliczny. Naprawdę przepiękna konfiguracja przepięknego auta.
No i teraz będziemy robić tak naprawdę każdy element tego samochodu, żeby wyglądał jak nowy.
To jest śmieszne, bo zobacz, to był sześćset dwanaście, który jest odpowiednikiem pięć dziewięć dziewięć, tylko dwa plus dwa, e, a jednak motorowo jest zupełnie inny.
Mhm. Tak. Tak. To jest starszy jakby ten silnik jeszcze w rozwiązaniach.
Tak. On taki wygląda jak e, cztery pięć sześć bardziej ten silnik.
Tak, bo masz, masz metalowe pokrywy, tu jest, tu jest więcej metalu, mniej plastiku jeszcze.
Na...
To jest taki okres.
Tak. Tak, tak, tak. Jest, jest jakby duży przeskok technologiczny pomiędzy, pomiędzy jednym, jednym a drugim na tym.
Mhm.
Dobra, idziemy zobaczyć, co się dzieje z tamtym. Tu jest fura, tak, którą kiedyś będę chciał Wam pokazać, bo według mnie jest to jeden z najpiękniejszych samochodów coupé, jaki kiedykolwiek powstał w historii motoryzacji i jeden z najbardziej pełnych samochodów, jaki istnieje. Taki samochód, który możesz mieć raz na całe życie, a jego największą wadą jest to, że nazywa się Rolls-Royce. No bo wiesz, jak to jest. Masz Rolls-Royce jakby buduje takie złe emocje, a to jest tak niewiarygodnie fajne auto, Phantom w coupé.
Wiem, rozumiem. Przejechałem się ta, takim autem i rzeczywiście zwracam honor, życie się dzieli na etap przed tym, jak się przejechałeś i po tym, jak się przejechałeś Rollsem.
Ale prawda, że jest coś niesamowitego, jak wchodzisz do niego, on cię tak odcina od tej rzeczywistości, jakby ten świat wydaje się zupełnie inny, jak patrzysz z, za jego szyb.
Tak.
Nie chodzi o figurkę, nie chodzi o statuetkę, nie chodzi o jego cenę, bo chodzi o to, że w tym samochodzie jest jakaś magia.
Jest wyjątkowy, to trzeba przyznać.
To jest coś, coś niesamowitego.
Potwierdzam.
Coś niesamowitego. Wiesz, ten mia- miał trochę magii, ale tamten to już jest kosmos.
Inny level.
Tak.
No dużo Brytyjczyków u nas, jak widzisz ostatnio, cały czas.
No właśnie widzę. Ale w ogóle się to jakby, wiesz, superkarowo, brytyjsko.
No ale zaczęło się od twojego Bentleya, dlatego się kolejne pojawiły.
Tak. No, to prawda.
Więc to był dobry moment.
Cześć!
<laughs>
Fajny ten bał.
Tak.
Śliczna wersja.
Mhm.
No dobra, a mój, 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 mój.
Wow.
No.
Coś się dzieje. Składamy elementy, spawamy.
No dobra, czyli to już jest ten etap, kiedy zaczyna się pasowanie całości.
Pasowanie. Tak.
Robert do mnie dzwonił, żeby załatwić amortyzatory już, ale z tego co wiem, to chyba ma jakieś zamienniki na tym. Ty no.
Tak, już zaczyna to...
Robi się samochodopodobny.
Tak, no tym bardziej, że mamy to poszczepiane, wszystko to nie jest w powietrzu, więc fajnie. On już nie stoi na ramie, tylko wiesz, już wszystko się trzyma.
Mhm. To prawda. Czyli tu już są złapane wymiary całości.
Tak, no wszystko masz, zobacz, pięknie pospawane.
Ja się nie mogę doczekać takiego, cześć! Doczekać etapu, kiedy zaczniemy go, wiesz, jakby składać, a nie na tym. I jak, powiedz mi, tu już wszystkie wymiary, wszystko jest...
Wszystko jest, wszystko jest y, pomierzone, ustawione, y, że tak powiem, mam, mam, mamy resztę paneli, które są przygotowane do zabudowy.
Dobra, czyli... Y...
On teraz idzie na obrotce i robimy spód, malujemy resztę i...
Mhm. Czyli teraz chcesz zrobić podłogę, tak? Czy, bo przód jest zamknięty.
Nie, z góry. Od, od dołu jeszcze muszę spawać te dolne spawy.
Okej.
Potem całą podłogę z płyty z aluminium, tak, całość.
Tu, całość. Mhm.
No i właściwie idzie na strefę do malowania, do przygotowania.
Czyli na wszystkie wnęki, na wszystkie rzeczy, żeby...
Dokładnie, dokładnie. A potem, a, a potem będziemy dopiero te kompozyty pasować.
żeby... Okej, czyli już do po zabezpieczonej ramy.
Tak, dokładnie.
Żeby nie dotykać tak jak ja, e, tak jak teraz się e, znowu łapami dotykam, no wiem, znowu się na tym złapałem, na tym.
Dokładnie tak. Dokładnie w ten, w ten sposób.
E, podłoga, która była, jakby my wyrzuciliśmy tą podłogę, bo ona jest w rzeczywistości prostą blachą aluminium, więc to, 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 to...
Będzie nowa cała, będzie nowa, także nie, nie będzie jak tam.
E, ostatnio też e, Nakamichi przyszedł z tymi wyklej-, z wygłuszeniem różnego typu, żeby dopasować. Udało wam się.
Zostawił nam sample różne.
No właśnie, żebyśmy spróbowali te na jak najbardziej, wiesz, jakby dzisiejsze, a z drugiej strony takie, które będą odpowiadały.
My też tak robimy w, w klasykach. No to zdecydowanie na plus tylko w tych samochodach.
Nie możemy na przykład wyci- wy wygłuszyć tych um, drzwi, bo one będą za ciężkie.
To, to zależy, wiesz co, możemy tam coś wsadzić, to trzeba Nakamichi zapytać, bo będą, będzie materiał, który będzie leciutki, żeby też trochę tego dźwięku złapać, bo to on musi, te, te dźwięk, ten dźwięk musi być wydobyty z samochodu. Chodzi o audio, bo to wiesz, on nie przepuści nam tego przecież.
No, Nakamichi nam nie przepuści, wiesz, ale z drugiej strony robi na oryginale. Jakby nie robimy żadnych też kombinacji dodatkowych i tak dalej, i tak dalej. Chociaż on twierdzi, że ten oryginalny zestaw e, Alpina, który tutaj jest, on powinien naprawdę dobrze grać. Jest paskudny jak, jest paskudny jak, jak noc październikowa, bo nie wiem, czy widziałeś to radio.
Okej.
Jak, słuchaj, to radio wygląda tak, masakra, nie? Jakbyś e, w Passacie miał go z dziewięćdziesiątego piątego roku, nie?
Okej.
Jakby taki, taki, jakbyś na giełdzie kupił to radio.
Mniej więcej jak, jak, jak Safari dwa czy Safari, Safari pięć.
No nie, no to było lepsze, bo by bardziej świeciło na niebiesko, ale jakby to nie pasuje do tego auta.
No tak.
Jakby to, ale to są fabryczne te rzeczy, które były, były zamontowane.
Rozumiem. Okej. Zostawiamy. Dobrze.
Nie no, jakby musimy, jakby na, na tym. Musimy, musimy, musimy. Słuchajcie, jest plan.
Jeśli dobrze liczę, to w tym roku jest okrągła rocznica istnienia Lamborghini.
Mhm.
Pod koniec roku powinniśmy się zameldować tym samochodem we Włoszech.
Jest szansa.
Na ko- <laughs> Pytanie, na kołach?
A.
Na kołach. No.
No jest szansa jak najbardziej.
Wydaje mi się, że powinniśmy postawić sobie, spróbować jakby faktycznie dopiąć termin, żeby na okrągłą rocznicę, bo to jest chyba sześćdziesięciolecie Lamborghini z tego co kojarzę.
Tak.
Tak, chyba tak.
Być może.
I żeby pod koniec roku spróbować go...
Jak on już tylko teraz to...
O, Robert, chodź! Nie uciekaj! Ro... Nie uciekaj! Bo jest plan.
Żeby do końca roku.
Każdy projekt musi mieć swoją datę.
Mhm.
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 <laughs> Prawda? W tym roku, o ile pamiętam, to jest chyba sześćdziesiąt lat Lamborghini. I w październiku jest największe spotkanie Lamborghini we Włoszech.
No, kontynuuj.
No. No, no to ja już, to ja postawiłem kropkę. Co ty na to?
Jeżeli wszystkie podzespoły, wszystkie części włożycie, to jest realne.
Bo my blachę i lakier to szybko dużo garniemy teraz od tego etapu.
No, blacha to już jest skończona, znaczy prawie skończona.
Tak.
Mhm. Blacharka jest prawie skończona, to już, to, to już wiemy, nie?
Tak, tak. Tak.
No.
No teraz yy, co, zawieszenie koła i jedziemy, jedziemy. Amortyzatory.
Dobra. To teraz...
Zaczynamy pasować te elementy, które tutaj Łukasz robił przez ten czas. Wszystkie kompozytowe.
Kompozytem.
Okej. Okej. Ty, dobra, czyli zgadza... Słuchajcie, zgadzacie się na ten termin, e, czyli musiałby we wrześniu wyjechać.
Tak, to... Tak, więc też będzie dużo piłeczki będzie też po twojej stronie, bo będą inne wszystkie komponenty, które muszą do nas przyjechać, żeby to szybko zmontować.
Pod koniec września. Dobrze. Tak. Czyli silnik, jakby skrzynia, już wszystko, jakby żeby to było...
To musi być szybko, tak samo.
Tak.
Okej.
Tak. Tak?
Jest to realny termin na dzień dzisiejszy.
Jest to realny termin na dzień dzisiejszy. Jeżeli się tylko wyrobisz, to nie ma problemu.
Tak.
Ja się wyrobię.
Dobrze.
Dobra. Deal. <laughs> No.
Spróbuję wymusić.
<laughs> To mamy. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
W tej chwili Łukasz ze Sławkiem są na etapie pasowania
Spoiler.
Nie tyle pasowania, co naprawy spoilera tylnego. I dorabiamy w tej chwili u mocowania tego, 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 tego spoilera.
No.
Dlatego, że były są w oryginale. On wcześniej był przykręcony na, na, na wkręta i na jakąś tam śrubę.
Na wkrętach, no i, i na śruba i wkręt.
Z jednej strony była śruba, z drugiej nakrętka, z, drugiej, z kolejnej wkręt.
Tak, dokładnie. Tak.
I no, musieliśmy zrobić jakieś rozsądne mocowania. Wklejamy w tej chwili tam gwinty.
Tory. Kurczątko.
Nie przeklinaj.
Kurczątko.
Łukaszowi trochę klej tutaj wypłynął. Trzeba to wszystko wyrównać.
On ma, on ma wypłynąć.
No on powinien wypłynąć, tylko za nadmiar w tej chwili zbieramy, dociskamy. I Sławek co? Zawieszenie wreszcie, nie? Mierzymy?
Tak. Będziemy, będziemy mierzyć to w końcu. No bo wreszcie go trzeba zrzucić z tego, z tej ramy.
Może zaczniemy mierzyć, kurwa.
No, dokładnie.
Przestaniemy gadać o tym, nie?
Trzeba, trzeba w końcu się wziąć za to też.
Tu Łukasz jeszcze wynalazł jakieś pęknięcia, też to wszystko będzie. Naprawiamy jakieś braki na progach.
No ale progi już prawie będą. Jak się uporam z tymi teraz pęknięciami, to progi już praktycznie będą.
Mhm. No tutaj przy okazji żeśmy odkryli, że ten spoiler był zamocowany
No zupełnie nie w tym miejscu, w którym powinien być.
zupełnie nie w tym miejscu, w którym powinien. Tutaj nam nie grały troszeczkę otwory i był bardzo wysunięty względem pokrywy silnika. On w tej chwili, patrząc z góry, tworzy jedną linię pionową, tutaj tak jak ten pas idzie, ale to dopiero po naszej przeróbce, dlatego że on jest w tej chwili <clears throat> jakieś piętnaście centymetrów przesunięty do przodu.
Do przodu, dokładnie.
On przedtem był zamocowany na te wkręty, nakrętki, nitonakrętki.
Był zamocowany tak, jak, jak był zamocowany, po prostu, żeby stawał poza, poza samochód.
Był zamocowany. Wystawał poza obrys auta i podejrzewam, że efekt był, byłby taki, że cofając gdzieś w garażu, Patryk pierwsze co by robił, to by ładował w ścianę tym spoilerem. Minęła doba od sklejenia tego spoilera. Demontujemy go w tej chwili. Zobaczymy, co z tego wyszło. Zrobiliśmy tutaj mocowania zupełnie nowe. To jest blacha, która jest dołożona, przyklejona odpowiednimi materiałami.
Gwinty. I w tej chwili trzeba będzie to obrobić włóknem, tak jak całość. Te czarne kropki, które, widać, które tutaj widać na tych blachach, są otwory, które zwiększają nam przyczepność, dlatego że klej, który przeszedł przez nie, tutaj trzyma w taki sposób jak, jak nity. Weź Łukasz jeszcze ten. Kilka słów o tym mocowaniu jeszcze. Tutaj widzimy otwór jakiś po wkręcie. Tutaj też ten otwór przypadkowy. To te, te dwa otwory, one są tymi, które istniały i na które ten spoiler był przymocowany. Podejrzewam, że to tutaj coś było wymieniane, bądź spoiler, bądź maska. I ktoś przyłożył ten spoiler w sposób niezbyt profesjonalny, dlatego że tutaj, jak widzimy, ten otwór wchodzi już nam w szkielet od spodu. Mało tego, spoiler oryginalny zaczyna się od samego początku i kończy w tym miejscu, na tą, pozostawiając tutaj jakieś piętnaście centymetrów z tyłu wolnego miejsca. Ten, który był zamocowany, był, to poprzednie mocowanie <clears throat> stworzyło to, że on był, weź Łukasz, że on był zamocowany w ten sposób, co w efekcie sprawiało, że spoiler wystawał poza obrys samochodu. A przynajmniej dokumentacja ta, którą mamy dostępną, pokazuje nam, że spoiler ma być schowany nieco wewnątrz, czyli mocowany w ten sposób, jak jest tutaj. Nie wiem, czy fabrycznie jest to tak mocowane, jak, jak tutaj zrobiliśmy, no ale no...
Nie wiem, no robimy to według, według jakiejś tam dokumentacji, jakichś tam zdjęć, jakichś porównań, bo tak to, to co było zamontowane, to po prostu było
Tak, no to jest jedyne rozsądne, bo mocowanie na, na, na wkręta do drewna tutaj za bardzo nam tu nie, no nie, nie pasuje. W tej chwili to obrobimy i mocowanie mamy takie, jak mamy. Tutaj cała reszt, całą resztę już Łukasz pokleił, bo ten spoiler też się rozłaził, pękał. Cuda się z nim działy. W oczekiwaniu na amortyzatory, które miał Patryk nam tutaj dostarczyć, a jakoś nie bardzo mi się to udało, robimy sobie tutaj własne amortyzatory.
na sztywno. Na sztywno.
<laughs> Niekoniecznie amortyzatory, sztywne, sztywne mocowania, które pozwolą nam zdjąć auto z ramy po to, żeby postawić na kołach, skończyć spawanie i pasować elementy pod, przy właściwym obciążeniu.
Jak postawić na koła przede wszystkim.
Tutaj widać cyrkiel, pomiary, które przeprowadziliśmy przed, przed chwilą. Pokazały, że jest całkiem fajnie. W tym miejscu W tym miejscu tutaj do, do piasty nam brakuje jakieś dwa milimetry, tak Sławek?
Coś koło dwóch milimetrów, niecałe dwa milimetry tam wychodziło.
dwa milimetry, tylko że zakres regulacji na tym zawieszeniu jest,
No tu jest y, regulacji to mamy około
no ma bardzo duży, to on ma tutaj półtora centymetra,
półtora centymetra przynajmniej jest.
także spokojnie jest to, jest to do zrobienia. Jeżeli chodzi o, o wymiary do punktów mocowań, czyli tutaj punktów mocowań wahaczy, tutaj jest igła także i długości i przekątne mamy,
Wszystko się zgadza się. Dokładnie, wszystko jest, no właściwie
mamy dobre, także, także pozostaje tylko regulacja zawieszenia na, na fasolkach. A tutaj amortyzator, <laughs> który, który żeśmy zrobili.
no musimy niestety, bo <laughs> tak to by nam to wszystko uciekało do góry.
Ciekawostka to Google nam podpowiada, że rozstaw śrub jest taki jak w Oplu Zafira, więc musimy dorwać jakieś felgi, tylko
Jakieś, jakieś koła.
jakieś koła, bo też mamy dwa.
No właśnie.
One tylko do przymierzenia pod kątem wizualnym tutaj nam się przydadzą, natomiast do przejeżdżania, do pasowania myślę, że chłopaki,
No żeby, żeby, żeby go ustawić przede wszystkim, to musimy mieć cztery mimo wszystko.
chłopaki jeszcze nie ogarną tego, także będziemy musieli to znaleźć. Jedno mnie zastanawia, Sławek, czy to jest oryginał?
No raczej nie. Przypuszczam, że to jest takie doklejane, bo nawet nie bardzo wiem, co to, do, co to jest mocowane do tego czegoś, bo to, to takie jest dość lichawe wszystko i to...
To jest błotnik mocowany i lampa jest w tym miejscu.
Na, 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 na takim tym, czymś?
Tak.
Błotnik ma dwa i pół metra tyle długości.
No. <laughs> Ale tu wszystko jest.
No fajnie. <laughs>
To, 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 to chyba ten typ tak ma, wiesz? Bo tutaj...
Być może, bo tutaj wszystko jest właśnie mocowane na jakichś tam dziwnych blaszkach, wstawkach.
Tak, no ten nawet górny profil tutaj widzisz, jak on się zwęża w tym miejscu.
No. Nie, bo to jest specjalnie ułożone to.
No tak, zwęża się w tym miejscu, no jest zwężony w sposób taki no, normalny, kowalski.
No, no ładnie. Komu to nie pasowało, no to młotek i heja.
Tak, no i myślę, że tam to jest tam to jest tak samo przerobione. Dobra, mierzymy, znaczy mierzymy. Robimy amortyzatory, szukamy jakichś kół i, i zdejmujemy go.
No i zdejmujemy to z, z ramy. Mm.
Zdejmujemy go, postawimy, przyłożymy rzeczy te, które Łukasz właśnie tutaj
Dokładnie.
Zdejmujemy i odjeżdżamy.
kończy.
Tak, odjeżdżamy.
Łukasz, czemu nie patrzysz w kamerę? O, źle ci dzisiaj z oka patrzy jednego.
No co zrobić? Nic nie zrobić.
Tak, tutaj jeszcze jakiś kolega wynalazł jakieś pęknięcia, jakieś
Tu w ogóle brakowało kawałka, kawałka tego, tego tutaj spoilera po prostu brakowało, trzeba go było dołożyć.
ubytki progu.
Progu.
Na ile faktycznie jest realnie, żebyśmy go skończyli na wrzesień?
Jest realne pod warunkiem, że pozostałe podzespoły będą zregenerowane, czyli tak jak wcześniej rozmawialiśmy.
No dobra, ale teraz tak, jakby mm, amortyzatory powiedziałeś, że masz już jakieś zamienniki tak założone, jakby, że są dorobione, żebyś trzymał na jednym tym.
Tak, zawieszenie w tej chwili jest zaniesione na półkę, czyli mamy tylko sztywne drążki. Masz to na, na materiale, który Ci przed chwilą udostępniłem.
Tak. Mhm.
Sztywne drążki, które nam tylko pozwolą przepychać to auto, ale już do ostatecznej, do ostatecznego sprawdzenia całości musimy mieć te amortyzatory, które będą właściwe.
Dobra, czyli do, do, do Nagengastu, żeby amorki nam spróbowali dostarczyć. Ehm, czego nam jeszcze brakuje? Silnik, skrzynia biegów, no to wiadomo.
To już na koniec. W tej chwili auto montujemy na obrotnicę. Sławek musi skończyć spawanie jeszcze tego, co będzie po, po, odwróceniu, po odwróceniu auta.
No wiem, od spodu mówił, że tutaj do, tak. Plus podłoga.
Jakieś tam trójkąty. Podłoga, ona jest w tej chwili mało istotna, będzie sobie mógł ją robić w trakcie naszej naprawy, dlatego że tak na dobrą sprawę to mamy te dwa arkusze i od nich trzeba tylko odrysować i uciąć nowe i to wszystko.
I obciąć dookoła. Dobra.
Montowali ją będziemy po polakierowaniu ramy
Kiedy chcesz go wrzucić na lakiernię?
na kolor czarny. Kiedy chcę go wrócić, jak Sławek to zrobi i poskładamy całość. No jeszcze zejdzie nam tutaj kilka tygodni, żeby to złożyć. Spasować wszystko. I zaczynamy lakierować. Tak na dobrą sprawę to etapy lakiernicze, one już trwają, bo masz spoiler, masz progi.
No tak, no bo tam masz. Dobra, chodźcie, zobaczcie, bo tak. Macha jest skończona.
Macha jest skończona, tak. Jeszcze ją trzeba oczywiście zrobić na tip-top.
Masz progi, które są gotowe.
I tak, progi już są praktycznie gotowe. Trzeba na nie nałożyć warstwę żelkotów w sposób taki, jak to zrobiliśmy na masce pokrywie silnika.
Mhm. Tam mamy spoiler, który też jest ready.
Tutaj, tutaj mamy spoiler, który już jest gotowy. Tak, tutaj przerabialiśmy te gwinty, też masz to na materiale, dlatego że było to przykręcone jakimiś wkrętami do drewna i było przykręcone w niewłaściwym miejscu. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Mhm.
Spoiler, spoiler był, wystawał kilkanaście centymetrów za obrys auta.
Nie.
Gdybyś w garażu cofał pod ścianę, to byś go pierwszego urwał. A nie, we wszystkich jest tak, tak jest zgodnie, zgodnie z tym, co, co...
A one tak nie występują? Patrzyłeś? Dobra.
Zgodnie z dokumentacją.
No bo teoretycznie powinien, wiesz, wystąpić, występować jeszcze tutaj zderzak, którego nie mamy z tyłu.
O, może tak. Tak.
I ten zderzak wtedy jest jakby takim tym bumperem takim zewnętrznym, ale zderzaka w ogóle nie mamy.
Ty musisz chyba tutaj poświęcić wydech do tego.
No ale jakby ja...
Yy, tutaj, tutaj, tutaj ten spoiler był zamocowany w tym miejscu.
ja...
Te otwory były mocno przypadkowo zrobione i on wystawał praktycznie dotąd, także był mocowany był tutaj i wystawał za maskę daleko. Natomiast wszystkie, wszystkie dokumentacje i zdjęciowe nawet i, i, i ta, którą mamy, mówią o tym, że ona jest tak, tutaj powinna być w tym miejscu.
Czyli przesunęliście go do od oryginalnego miejsca.
Także tu mamy to.
Swoją drogą to jest niesamowicie ciekawe, bo nie wiem, czy widziałeś, teraz w święta puściłem dwa materiały Lamborghini Countach i Ferrari F czterdzieści.
Mhm.
I um, Lamborghini Countach. Ostatnio chłopaki podesłali mi maila z opowieścią Balboniego a propos Lamborghini. Wiesz, on tworzył jakby każdy z tych samochodów.
Mhm.
Countach nie miał fabry- żaden Countach fabrycznie nie wyjechał ze spoilerem. Wszystkie spoilery były dokładane zewnętrznie przez sprzedawców.
Mhm. Nie wiem, ja nie wiem, jak jest w Diablo, bo spoilerów ja w całej tej dokumentacji i w internecie znalazłem chyba z dziesięć rodzajów. A szczerze, że to takiego jak my mamy, to nie, znalazłem, nie widziałem żadnego.
No właśnie, jakby, a może to jest ten sam case, wiesz, jakby...
Wszystkie, wszystkie mają, <laughs> wszystkie mają opuszczone.
A ten też jest opuszczony.
No nie, aż, nie na tyle.
Zobacz.
Wszystkie, wszystkie mają bardziej, tu są bardziej zawinięte do dołu, jeszcze są o tyle dłuższe.
Okej.
Ten jest dosyć taki, wiesz, prosty. Wszystkie są zawijane jeszcze tutaj do dołu. Ten kształt jest ok, natomiast tutaj niekoniecznie.
Słuchajcie, jeżeli macie chwilę i będziecie mieli chwilę, to, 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 to możemy zgłębić kiedyś temat tych spoilerów, ospoilerowania z tyłu w Diablo. Szczególnie, że to jest, wiesz, no to pierwsza seria, tak?
Mhm.
dwudziesty siódmy numer seryjny samochodu, więc ta polityka też mogła być taka. Tym bardziej, że on był zrobiony do bicia rekordu prędkości F czterdzieści, żeby pobić F czterdzieści i spoiler spowalniał ten samochód. I do bicia rekordu, czy wiesz, do tych szybkich, były Diablo bez spoilerów.
No. No tutaj on estetykę tylko auto poprawia w tej chwili, tak wygląda.
Znaczy mi się strasznie podoba ze spoilerem, mam to w nosie, w ogóle wiesz, on musi wyglądać jak Batmobil.
No, no, no oczywiście. Odnośnie jeszcze tych naszych przeróbek, to czekaj, odsunę. Jak zwrócisz uwagę, to wszystkie mają zachowaną tą odległość, którą tutaj widzimy tutaj, tu, tu, tu.
Tak.
Jest te kilka, kilkanaście centymetrów. O, jest tyle na każdym zdjęciu.
Mhm.
Bo on był założony tak, także no, do tego przypadkowość tych wkrętów, które tutaj były, brak jakiegokolwiek rozstawu, brak symetrii tych otworów wskazywał na to, że to ktoś po prostu sobie przyłożył i od spodu przykręcił czymś tam.
Handmade zrobił. Okej.
Brak gwintów, brak czegokolwiek. W tej chwili masz tutaj yy, metalowe nakrętki z blachą, to jest wszystko wklejone, sklejone, także no, no, ma się trzymać.
Super. Mega. No dobra, a teraz tak. Ee, błotniki mamy, to one są już od dawna ready steady.
No niekoniecznie, no, znaczy to jest, to jest, wiesz, błotniki są w stopniu zaawansowania około tam siedemdziesiąt procent, bo one dopiero tak na sto procent będą wyglądać, jak będą takie jak, jak to, ale musimy je dopasować.
Tą klapę udało się. Znaczy jak go dopasujemy.
Musimy dopasować, mówimy o przednich. A tylne, no tak, no trzeba je przyłożyć, dopiero coś tam robić. To, to one już blacharsko nie wymagają póki co żadnej interwencji, dopiero w momencie, kiedy je założymy. To już je, tu jest żelko z obu stron, tutaj chłopaki muszą to tylko przyciąć, wyrównać. Możemy nakładać warstwy już podkładów, lakierów, także to, to już zostaje.
Co jeszcze? A musisz się określić, co z tymi twoimi formami zrobić, bo tylko nam tu zalegają. Możemy je wyrzucić albo coś z nimi zrobić. For, formy, resztki,
Nie, to, to, nie, to ja zbiorę, zabiorę tę formę.
resztki, resztki tego, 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 co jest.
Tak. Będziemy puszcza- sprzedawali Lamborghini Diablo e, <laughs> w zestawie <laughs> zmontuję sam.
Co? Dobra, nie będę mówił.
No co?
Gdzieś mi się to z Dziwiszem kojarzy i z papieżem, jak go rozprzedaję na kawałki. Ale to nie puścisz tego. <laughs>
<laughs> Nie, ja mówię, że będziemy produkować przody do Diablo i będziemy robić z nich kanapy.
Tu mamy już to, co widzisz, to są, to jest cały przód. Wszystkie nadkola, Sławek tutaj powiesił te blachy, to jeszcze trzeba tutaj lekko przepiaskować pod tymi. Wszystkie te trójkąty, pas i tak dalej. To mamy tutaj już te elementy. No trzeba było je poprzykładać. Na pewno, na pewno ta podłoga jest już elementem
Ty to jest w ogóle trochę jak wygląda, jakbyś e, samolot e, robił, rekonstrukcję samolotu.
zrobionym. No takie, tak, takie puzzle troszkę. No. A widziałeś tego, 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 tego dużego klamota tam, no tego.
Rolka? No. Znaczy ja się jestem zakochany w tym modelu. Phantom Coupe.
Swego czasu, <laughs> swego czasu miałem przyjemność pracować przy y, pociągach Pendolino w Hiszpanii. I technologia bardzo, bardzo podobna montażu tego. Też z takich grubych profili produkowanych pod, pod y, konkretny.
A nasz Bentley?
Ale on był stalowy. To jest samo aluminium i same profile aluminiowe tutaj. Kurde, no robi to wrażenie.
A, no dobra, to co? E, przerzucamy go jeszcze dzisiaj na zwrotnicę?
Yy, tak, zobaczymy, czy Sławek... O, to jest gdzieś ta, tu, która strona, bo to, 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 to musiało być. Na pewno fajnie to wygląda, jak to się poskłada. Nie zrobię tego teraz, bo Sławek musi tutaj przyjść. On sobie sam, sam zobaczy. Dobrze by to było założyć na obrotnicę i go już...
Rama była czarna w nim.
Kto, co, to, to, to?
Rama.
Tak, wszystko najpierw yy, malujemy na czarno i dopiero to składamy.
Okej.
Teraz yy, kolejność jest taka, że Sławek robi po obróceniu, wymienia jeszcze te rzeczy, które są niezbędne, spawa to wszystko od spodu, to co jest tam, to co musi i go pomalujemy na czarno i dopiero na czarnym, na czarnej ramie będziemy to wszystko składać.
Składać do kupy.
Składać do, do kupy. No bo rama nie będzie już wymagała już żadnych przeróbek. No, jeżeli będzie wymagała, no to punktowo gdzieś tam coś zamalujemy, pomalujemy.
No mamy jeszcze, możemy zrobić jeszcze to skanowanie jego, żebyśmy przed malowaniem, żebyśmy sprawdzili, czy wszystko jest to, dokładnie tak, jak po, powinno być, czyli jest, czy jest symetryczne, czy trzyma wszystkie wymiary.
No to jeżeli, jeżeli to już umów chłopaków na termin, który będzie im odpowiadał. Yy, Zróbmy to wtedy, kiedy auto będzie stało już na kołach. Koła już jakieś tam organizujemy.
Dobra.
Niekoniecznie na twoich, na naszych, czyli
No to jest takich jakby do, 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 do przepychania.
po pospawaniu tak, no gdzieś za tydzień już można, od, od, od za tydzień do, do nieskończoności można go już sprawdzać.
Dobra. No dobra, to tak jesteśmy umówieni.